Dziś spotykamy się na modlitwie, szukając siły, światła i pokoju, które tylko wiara w naszego Pana może nam dać. W czasach ciemności, wątpliwości i wyzwań ważne jest, aby pamiętać, że nie jesteśmy sami. Towarzyszy nam wstawiennictwo świętego Jana Pawła, który zawsze był przykładem odwagi, miłości i niezachwianej wiary. Wśród codziennych zmagań często czujemy się zagubieni, ale Bóg nigdy nas nie opuszcza. On nas prowadzi, chroni i daje nam siłę, by pokonać trudności. Uwierz, Twoje życie może zmienić się dzisiaj. Otwórzmy nasze serca i szukajmy tej transformującej siły, ufając, że modlitwa jest kluczem do zwycięstwa. Pan moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Na zielonych pastwiskach pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Psalm 23, 1, 2. Psalm 23 przypomina nam o stałej obecności Boga w naszym życiu. Nawet w chwilach niepewności On jest naszym pasterzem, prowadzi nas i prowadzi do miejsc pokoju i spokoju. Ten psalm przynosi pewność, że mimo trudności jesteśmy pod Jego ochroną i niczego nie zabraknie tym, którzy ufają Jego mocy. Dziś, podczas modlitwy, możemy doświadczyć tego pokoju i zaufania, wiedząc, że jesteśmy w rękach Boga przez wstawiennictwo świętego Jana Pawła. Święty Janie Pawle, Ty, który byłeś światłem dla tylu dusz, stoimy tutaj przed Twoją duchową obecnością, z otwartym sercem i pełni nadziei. Niech Twoje wstawiennictwo prowadzi nas do nowego świtu, w którym wiara i zaufanie odnawiają się w każdej chwili. Naucz nas niezachwianej pewności, którą mamy w Bogu, jako pasterzu, który prowadzi swoje stado z miłością i dobrocią. Niech ten moment modlitwy obudzi naszą żywą wiarę, zdolną usuwać góry wątpliwości i lęków. Święty Janie Pawle, prosimy Cię, abyś pomógł nam otworzyć nasze serca na moc modlitwy, pozwalając, by pokój Boży ogarnął nas w tej chwili. Niech nasza wiara się umocni, gdy oddajemy się Jego miłosierdziu. Z sercem pełnym wiary składamy nasze troski i niepokoje w Twoje ręce, wierząc, że tak jak nauczałeś, zaufanie w Boga jest kluczem do wewnętrznego pokoju. O Panie, pozwól nam żyć zgodnie z przykładem życia świętego Jana Pawła, żyjąc w nadziei i zaufaniu. O Ojciec Święty, Ty, który zawsze uczyłeś nas podążać drogą Chrystusa z pokorą i odwagą, niech Twoje światło teraz oświetli nasze serca. Składamy w Tobie całą naszą wiarę, wiedząc, że dzięki Twojemu wstawiennictwu niemożliwe staje się możliwe. Pomóż nam zrozumieć, że zawsze będziesz przy nas, prowadząc nas swoją mądrością i miłością. Z niezachwianą wiarą prosimy, aby święty Jan Paweł wstawiał się za nami, abyśmy byli umocnieni w naszych przekonaniach i pokonywali życiowe wyzwania z odwagą. Niech nasza droga będzie naznaczona zaufaniem, tak jak naucza nas Psalm 23, W Twoje ręce powierzamy naszą drogę, Panie, Święty Janie Pawle. Ty, który zawsze poświęcałeś się dla innych, rozumiesz nasze bóle i zmagania. Dziś, stojąc przed Tobą, oddajemy Ci nasze słabości i trudności. Każdy z nas niesie ciężar, który czasami wydaje się nie do zniesienia, a droga wydaje się niepewna i pełna cieni. Panie, dzisiaj tu jesteśmy, prosząc Cię o wstawiennictwo, abyśmy znaleźli siłę, by stawić czoła trudnościom, które nas otaczają. Wiemy, że choć próby bywają ciężkie, nigdy nie są większe od mocy miłości i miłosierdzia Bożego. Święty Janie Pawle, wstawiaj się za nami w tym czasie potrzeby. Z całej naszej duszy prosimy Cię, abyś pomógł nam pokonać emocjonalne i duchowe bariery, które często nas zatrzymują. Daj nam odwagę, by zmierzyć się z naszymi najgłębszymi lękami i przeprowadź nas przez życiowe burze z niezachwianą wiarą. Ojcze Święty, opiekuj się naszymi życiami, szczególnie nad tymi, którzy są sami w swoich zmaganiach bez nikogo, kto by ich wsparł. Uznamy, Panie, że trudności są częścią życia, ale wiemy, że nie jesteśmy sami. Twoja obecność w naszym życiu jest naszą największą siłą. Prosimy o mądrość, by wiedzieć, jak postępować, o cierpliwość, by wytrwać w tym, czego nie możemy zmienić, oraz o rozeznanie, by dostrzegać możliwości wzrostu w cierpieniu. Święty Janie Pawle, pomóż nam nie tracić nadziei wobec przeszkód, ale dostrzegać w każdej trudności okazję do zbliżenia się do Boga. Niech Twoje wstawiennictwo umocni nas w każdym kroku, który podejmujemy, abyśmy, tak jak Ty, całkowicie zaufać opatrzności Bożej. Święty Janie Pawle, z całego serca prosimy Cię o Twoje wstawiennictwo, aby Bóg w swojej nieskończonej miłości i mocy uzdrowił nasze ciała, umysły i dusze. Prosimy Cię, Święty Ojcze, abyś przywrócił zdrowie tym, którzy cierpią zarówno fizycznie, jak i psychicznie. W Twoich modlitwach wstawienniczych znajdźmy pociechę i uzdrowienie, którego tak bardzo potrzebujemy. Panie, Ty jesteś naszym uzdrowicielem, a Twoje miłosierdzie nie zna granic. Prosimy Cię, Święty Janie Pawle, abyś wstawiał się za nami, by nasze ciała odzyskały siłę i witalność, a nasze umysły zostały uwolnione od lęków, smutków i obaw. Niech Twój przykład życia pełnego modlitwy i ofiary prowadzi nas do uzdrowienia. Z całym zaufaniem oddajemy Ci nasze choroby i słabości, wierząc, że z Twoją pomocą, wstawiennictwem i modlitwą Bóg da nam pełnię zdrowia. Ojcze Święty, otocz nas swoją duchową opieką i pomóż nam znieść ból, który wypełnia nasze dni. Prosimy Cię, abyś przemówił do serc tych, którzy zmagają się z chorobami fizycznymi i psychicznymi, aby ich umysł i ciało były uwolnione. Święty Janie Pawle, Ty, który przez swoje modlitwy przywracałeś siłę i nadzieję wielu, błagamy Cię, abyś wyprosił dla nas zdrowie, pokój i uzdrowienie w każdym aspekcie naszego życia.
Wstawiaj się za nami, abyśmy doświadczyli pełnej wolności od wszelkich cierpień i przeszkód, które nas trapią. Święty Janie Pawle, pomóż nam odnaleźć uzdrowienie nie tylko ciała, ale i ducha. Błagamy Cię, abyś złożył nas w rękach Bożych, byśmy mogli odzyskać pełnię sił i zrealizować swoje życie w pełni, wierząc, że nasze zdrowie jest w rękach Boga. Święty Janie Pawle, z pokorą prosimy Cię o Twoje wstawiennictwo, abyś otoczył naszą rodzinę swoją duchową opieką i ochroną. Wiesz, jak ważne są relacje rodzinne, jak wiele wyzwań niesie ze sobą życie w rodzinie. Prosimy Cię, Święty Ojcze, abyś wyprosił dla nas Bożą ochronę, by żadne niebezpieczeństwo nie zbliżyło się do naszych bliskich. Prosimy, abyś modlił się za naszą rodziną, byśmy byli zawsze jednością, pełni miłości, pokoju i zrozumienia. Wstawiaj się za każdym członkiem naszej rodziny, aby Bóg dał im siłę do pokonywania trudności, a serca ich były pełne miłości i szacunku. Święty Janie Pawle, błagamy Cię, abyś nas chronił przed wszelkimi atakami zła, które mogą nas rozdzielić. Święty Janie Pawle, Ty, który przez całe swoje życie dałeś przykład miłości, oddania i troski o innych, prosimy Cię, abyś otoczył naszą rodzinę Bożymi błogosławieństwami. Niech Twoja obecność w naszych sercach będzie źródłem pokoju, wzajemnego wsparcia i radości. Prosimy Cię, abyś nas prowadził ku świętości, abyśmy jako rodzina wzrastali w wierze i miłości. Ojcze Święty, prosimy Cię, abyś wyprosił dla naszych bliskich zdrowie, dobrobyt i bezpieczeństwo, aby nasze domy były pełne Bożej obecności i pokoju. Prosimy, by w każdym domu, który modli się z nami teraz, zapanowała harmonia, miłość i zrozumienie. Z całego serca prosimy Cię, święty Janie Pawle, abyś chronił naszych bliskich przed wszelkimi zagrożeniami, zarówno fizycznymi, jak i duchowymi. Wstawiaj się za nami, abyśmy żyjąc w jedności i miłości, byli świadkami Bożej łaski w naszym codziennym życiu. Święty Janie Pawle, Ty, który w trudnych chwilach nigdy nie straciłeś wiary, prosimy Cię teraz, abyś napełnił nasze serca siłą i odwagą. Wiesz, jak łatwo jest zwątpić, jak szybko lęk i niepewność mogą nas ogarnąć. Dlatego z pokorą prosimy Cię o pomoc, byśmy potrafili stawić czoła wszystkim przeciwnościom, które napotykamy na naszej drodze. Prosimy Cię, święty Janie Pawle, o dar niezachwianej wiary, która pozwoli nam pokonać wszelkie trudności. Pomóż nam nie poddawać się w chwilach zwątpienia, lecz znaleźć w sobie siłę, by iść do przodu. Daj nam odwagę, abyśmy z odwagą stawali naprzeciw naszych wyzwań, wiedząc, że z Twoją pomocą wszystko jest możliwe. Święty Janie Pawle, Ty pokonałeś wiele trudności w swoim życiu, zawsze powierzając wszystko Bogu. Prosimy Cię, byś pomógł nam zrobić to samo. Napełnij nasze serca wiarą, byśmy potrafili dostrzegać Bożą rękę w każdej sytuacji i byśmy, podobnie jak Ty, nie bali się stawić czoła naszym lękom.
Święty Ojcze, prośmy Cię o siłę i wytrwałość w naszych zmaganiach, abyśmy nigdy nie tracili nadziei. Pomóż nam znaleźć odwagę w sercu, abyśmy mogli pokonać wszystkie przeszkody i stawić czoła przyszłości z ufnością w Bożą opatrzność. Prosimy Cię, święty Janie Pawle, abyś wstawiał się za nami, by nasza wiara była mocniejsza niż nasze obawy. Z wiarą, że nie jesteśmy sami w tej drodze, prosimy Cię, święty Janie Pawle, daj nam moc, abyśmy żyli zgodnie z naszą wiarą. Wzmocnij nas w chwilach słabości. Daj nam siłę do działania i wiarę, że Bóg zawsze z nami jest, prowadząc nas do zwycięstwa. Święty Janie Pawle, w tym momencie przychodzimy do Ciebie z sercami pełnymi nadziei i zaufania. Prosimy Cię, abyś wyprosił dla nas Bożą interwencję w naszych najpilniejszych potrzebach. Wiesz, że czasami życie stawia nas w sytuacjach, które wydają się bez wyjścia. Błagamy Cię, święty Janie Pawle, abyś wstawiał się za nami i prosił Boga o cuda, które zmienią nasze życie. Święty Janie Pawle, Ty, który tak wiele razy widziałeś Bożą moc w swoim życiu, prosimy Cię teraz, abyś wyprosił dla nas cudowne uzdrowienie, wybawienie i przełom, który zmieni naszą sytuację. Wierzymy, że Bóg za Twoim wstawiennictwem może zdziałać rzeczy wielkie, które wydają się niemożliwe. Święty Ojcze, prośmy Cię, abyś w swoim miłosierdziu przywrócił nam nadzieję. Z wiarą w Bożą moc prosimy Cię, święty Janie Pawle, abyś wyprosił dla nas Bożą pomoc w sprawach, które są poza naszą kontrolą. Wstawiaj się za nami, abyśmy doświadczyli Bożych cudów w naszym życiu. Prosimy Cię o szybkie i skuteczne rozwiązania naszych problemów, które wydają się beznadziejne, oraz o interwencje, które przyniosą pokój i rozwiązanie naszych trudności. Ojcze Święty, Ty wiesz, jak bardzo nasz świat potrzebuje Bożych interwencji, jak pilnie potrzebujemy cudów w naszych sercach i życiu. Prosimy Cię, święty Janie Pawle, abyś uprosił dla nas Bożą łaskę, która objawi się w naszym życiu w sposób nadprzyrodzony, dając nam pełnię pokoju i radości. Święty Janie Pawle, wstawiaj się za nami, aby nasze modlitwy zostały wysłuchane, aby Boża moc mogła działać w naszych sprawach. Wierzymy, że dzięki Twojemu wstawiennictwu Bóg otworzy przed nami drzwi do cudów, które będą świadectwem Jego wielkiej miłości i mocy. Daj nam wiarę, że nie ma rzeczy niemożliwych, gdy zwrócimy się do Boga z wiarą i pokorą. Święty Janie Pawle, przychodzimy do Ciebie, prosząc o wstawiennictwo, abyś pomógł nam znaleźć prawdziwy pokój wewnętrzny. W świecie pełnym chaosu i zamętu tak łatwo jest zagubić się w zgiełku codzienności. Prosimy Cię, święty Janie Pawle, abyś wyprosił dla nas Boży pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie, aby nasze serca były spokojne i pełne ufności w Bożą opatrzność. Święty Janie Pawle, Ty, który zawsze byłeś świadkiem Bożej miłości i pokoju, prosimy Cię, abyś poprowadził nas do odkrycia prawdziwego sensu życia. Pomóż nam znaleźć nasz cel i misję, abyśmy żyli w zgodzie z Bożymi planami, pełni radości i spełnienia. Niech Twoja wstawiennicza modlitwa przyniesie do naszych serc prawdziwą harmonię i celowość. Prosimy Cię, święty Janie Pawle, abyś wyprosił dla nas życie obfite, nie tylko materialnie, ale także duchowo. Daj nam otwarte serca, byśmy dostrzegali dar Bożych błogosławieństw w każdej chwili naszego życia. Prosimy o wierność w naszym powołaniu, abyśmy podążali ścieżką, którą Bóg dla nas wyznaczył i abyśmy żyli w pełni, nie bojąc się podjąć wyzwań, które życie stawia przed nami. Święty Janie Pawle, wstawiaj się za nami, abyśmy przez Twoje wstawiennictwo odnaleźli prawdziwy pokój serca, który będzie fundamentem naszej duchowej podróży. Prosimy Cię, abyś pomógł nam odkryć pełnię życia opartego na wierze, nadziei i miłości, które pozwolą nam doświadczać codziennych cudów. Z wiarą w Twoje wstawiennictwo prosimy, abyś napełnił nasze serca pokojem, który sprawi, że każdy dzień będzie pełen radości, wdzięczności i sensu. Niech życie nasze będzie świadectwem Bożego błogosławieństwa, obfitości i miłości, którą codziennie otrzymujemy. Święty Janie Pawle, z serc pełnych wdzięczności składamy Ci nasze modlitwy i prośby. Dziękujemy Ci za Twoje nieustające wstawiennictwo, za to, że jesteś z nami w każdej chwili, dając nam nadzieję, siłę i poczucie bezpieczeństwa. Twoja obecność w naszym życiu jest darem, który prowadzi nas do Boga i pozwala nam wzrastać w wierze i miłości. Ojcze Święty, dziękujemy Ci za wszystkie łaski, które wyprosiłeś dla nas, za wszystkie cuda, które już się wydarzyły i za te, które jeszcze przyjdą. Wierzymy, że Twoja modlitwa i Twoje wstawiennictwo wciąż działają w naszym życiu, pomagając nam przezwyciężyć wszelkie trudności i odnaleźć pokój w naszych sercach. Dziękujemy Ci za to, że nigdy nie jesteśmy sami. Prosimy Cię, święty Janie Pawle, abyś dalej wstawiał się za nami, błogosławiąc nasze życie, naszą rodzinę i nasze codzienne zmagania. Niech Twoje błogosławieństwo prowadzi nas na drodze do świętości, miłości i pokoju. Święty Janie Pawle, pomóż nam zawsze kierować się w życiu Bożą wolą i nie tracić nadziei, niezależnie od trudności, które napotykamy. Z wiarą i ufnością, która jest owocem Twojego wstawiennictwa, składamy nasze życie w ręce Boże. Prosimy, abyś nadal orędował za nami, wypraszając łaski, które są nam niezbędne do wypełniania naszej misji na ziemi. Ojcze Święty, prowadź nas w każdym kroku, dając nam odwagę, mądrość i miłość, byśmy mogli żyć zgodnie z Bożymi planami. Na koniec dziękujemy Ci, święty Janie Pawle, za Twoją miłość i troskę.
Prosimy o błogosławieństwo dla każdego, kto uczestniczył w tej modlitwie. Wierzymy, że Twoje wstawiennictwo otworzy przed nami drzwi do nowych łask i cudów, które będą nas prowadzić ku pełni życia. Święty Janie Pawle, niech Twoje błogosławieństwo napełnia nas siłą, pokojem i wiarą na każdy dzień. Dziękujemy za modlitwę.